Tymczasem na sesji krótko, bo krótko, ale mówiono też o inwestycjach na powiatowych drogach. Radny Sebastian Jasiński zwrócił między innymi uwagę na ulicę Szpitalną.
Tych dróg jest dosyć dużo i, i nam niektóre uciekają. Tam jest między innymi ulica Szpitalna. I e, czytaliśmy tutaj, znaczy pan starosta przedstawiał też e, e, tutaj dokonane remonty na tej, na tej drodze, natomiast te remonty wiemy, że dotyczą chodników, nie dotyczą e, asfaltu. I teraz czy rozmowy, które były przeprowadzane mm, z gminą, tak, z burmistrzem tutaj, e, czy tam jest przewidywany remont dalszy tej, tej drogi, czy to jest jakoś inaczej uwzględniane?
W tym roku w styczniu było spisane porozumienie pomiędzy panem burmistrzem, panem wicestarostą, byli przedstawiciele tutaj z geodezji, z naszego wydziału oraz uczestniczyłam w tym spotkaniu również ja. I była dyskusja, że gmina przejmie wszystkie te drogi, które żeśmy wymienili, pod warunkiem, że będziemy uczestniczyć w kontynuacji tych zadań, na które mamy projekty. To jest właśnie Szpitalna, jest Krakowskie Przedmieście, jest ulica P O W i w jakimś stopniu musimy, jest takie zobowiązanie podpisane przez tutaj dwie strony.
Chciałem zaznaczyć, że akurat na tej drodze są ten dywanik, o ile to jeszcze nazwać dywanikiem, jest na tyle zniszczony, że cóż, no jest to pewnego rodzaju zagrożenie nawet dla pacjentów, których wozimy, bo jeśli to jest pacjent internistyczny, to jeszcze z Bogiem sprawa, bo może to źle zabrzmi, ale na tych dziurach troszeczkę go brzuch moc, może mocniej zaboli. Natomiast jeśli wieziemy człowieka ze złamanym kręgosłupem, no to może być troszeczkę większy problem. I, i, stąd, i stąd tutaj konieczność tej, tej drogi i stąd moje pytanie, tak?
Temat dróg wypłynął przy punkcie dotyczącym podjęcia uchwały w sprawie pozbawienia kategorii dróg powiatowych na terenie miasta Wielunia.
czternastu radnych było za podjęciem uchwały Rady Powiatu w Wieluniu w sprawie pozbawienia kategorii dróg powiatowych na terenie miasta Wielunia. Niedawno otrzymaliśmy prezent od Rady Miasta w postaci udziału w szkole, gdzie mieści się drugie liceum ogólnokształcące przy ulicy Piłsudskiego. Udział miasta przeszedł na rzecz starostwa powiatowego. W tej chwili niejako zrewanżowaliśmy się kolegom przekazaniem między innymi stref parkowania Razem z parkomatami i przychodem z tego tytułu. Także ja rozumiem, że ktoś może podnosić, że utrzymanie tych dróg też kosztuje i że odśnieżanie czy, czy powiedzmy uprzątanie, ale myślę, że, że opłaty pochodzące z parkomatów zrekompensują to w, zu-, w zupełności z zyskiem. Także myślę, że, że jesteśmy z Radą Miejską na zero.